Widzieliście kiedyś takie starodawne rowerki? Ale czad!
Cześć, z tej strony Justina Official. Dzisiaj znajdujemy się nad Jeziorem Chechelskim w Trzebini. Z racji tego, że większość basenów oraz okolicznych jezior jest zamkniętych z powodu pandemii, chcielibyśmy przetestować jakieś nowe miejsca na wypoczynek z rodziną. Zapraszamy na wycieczkę i zobaczymy, jak to się prezentuje.
Jesteśmy tutaj po raz pierwszy, zobaczymy, jak to wygląda. Ludzi jest mnóstwo. Tutaj mamy plac zabaw dla dzieci, także fajnie pomyślany dla maluszków. Jakaś tam jest zjeżdżalnia, tutaj jakaś taka trampolina, huśtawki, czyli taki standardzik. Siłownia zewnętrzna dla starszych. Zobaczymy, co tam jest dalej. Jest informacja, że można pojeździć na koniach i kucykach tylko w weekend. O, i tam akurat widzimy, że jedzie konik. Właściwie kucyk. Także jak widać, atrakcje generalnie dla najmłodszych są zapewnione. Zobaczymy, jak wygląda samo jezioro. Tutaj znajduje się ta bardziej, powiedzmy, dzika, może taka niekąpieliskowa część. Jak widać, znajdują się tutaj żaglówki, jakieś łódki. Jeszcze nie wiem do końca, czy można je wypożyczyć, czy to są jakieś prywatnych osób. Ale te rośliny robią naprawdę wrażenie, fajne są. Podejdźmy bliżej, zobaczymy. Pogoda dzisiaj naprawdę dopisuje, jest około 30 stopni. O, widzę, że ludzie tam sobie też płyną. Tutaj jest basen. Tam jest brodzik dla dzieci. Mało ludzi w wodzie.
Woda ma troszkę nieciekawy kolor. Nie wiem, czy to wynika z tego, że są tutaj jakieś rudy albo coś w tym stylu. Postaram się dowiedzieć, z czego wynika ten kolor. I już wszystko wiem. Nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała się pana ratownika, skąd ten ciekawy kolor wody. To błędnie ludzie podają, że jest to jakiś wynik rud albo czegoś podobnego. Wynika on z tego, iż niedaleko tutaj znajduje się Puszcza Dylowska i przepływa przez ten zalew rzeka Chechło, która zasila zalew wodą. I właśnie ona ma taki kolor brunatny, który jest wynikiem tego, że są w środku jakieś rozkładające się korzenie drzew. Kąpielisko jak najbardziej na tak. Jedyny minus, no, że jest bardzo dużo ludzi, ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, bo wszystkie baseny, wszystkie kąpieliska, wszystkie jeziora wokół są pozamykane. Także nie można mieć nikomu za złe, że chce też wypocząć. No w dobie pandemii jest to bardzo ryzykowne, ale mamy nadzieję, że to nie wpłynie na niczyje zdrowie. Zaplecze sanitarne całkiem na plus, zabawy dla dzieci również. No i bezpiecznie, płytko. Polecamy. Są lody na ochłody. Także my Was już żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!